I raz, dwa, trzy, witam Was, moi drodzy, serdecznie w kolejnym <clears throat> Bitcoinie przy kawie. Jest e, to codzienna prasówka poświęcona najważniejszym, najciekawszym wydarzeniom ze świata kryptowa- kryptowalut, technologii blockchain z minionej doby. Ja nazywam się Patryk Kępiński i oczywiście z tego miejsca też zachęcam Was wszystkich serdecznie do tego, aby obserwować i subskrybować nasz kanał. Tutaj wystarczy wcisnąć, żeby mieć, wcisnąć ten przycisk subskrybuj. Jeżeli będzie na szaro, to znaczy, że subskrybujesz i ten dzwoneczek na wszystko. To Cię kosztuje dziesięć sekund roboty, na telefonie jeszcze szybciej, a jednak to powoduje, że jesteś na bieżąco ze wszystkimi naszymi materiałami. Przypominam również, że dzisiaj o godzinie dwudziestej kolejny odcinek e, Poznaj Terra Lunę z panem Paragrafem, więc zachęcam Was wszystkich serdecznie. Liczę na gorącą, mo-, mocną i dużą obecność, ponieważ e, na ostatnim odcinku, który był live, było dosyć dużo e, Luny do rozdania i U S T i S T T, czyli e, startery, więc e, jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany, no to oczywiście zachęcam też taką tutaj to ciekawostką. A informacje na temat tego, o której będzie odcinek, no to już wiecie, godzina dwudziesta, natomiast y, gdzie on będzie, obserwujcie po godzinie czternastej tutaj nasz kanał na YouTube, będziecie mieć link do tego. Koloratki brakuje jak ksiądz malowany, zgadza się, ale jak chcecie bardzo, to mogę zrobić tak, już nie jestem takim księdzem. Przechodzimy sobie w takim razie do rankingu kryptowalut. Numer dwa Ethereum, numer trzy Binance Coin, numer cztery Tether, pięć Solana, sześć X R P, siedem U S D C, osiem Cardano, dziewięć Terra, dziesięć Avax, jedenaście Polkadot, dwanaście Dogecoin, Shiba Inu numer trzynaście, czternaście Polygon, czyli Matic, piętnaście U S, B U S D, czyli Binance U S D i szesnasty Crypto kropka com Coin, czyli C R O. Powolutku spada wraz z jego, powiedzmy, e, no już spadkiem ceny. Co jest bardzo ciekawe do zaobserwowania, jeszcze w zeszłym tygodniu Terra U S D z D A I, e, no, były zamienione miejscami. Druga sprawa, Terra U S D, czyli U S T jest już na pozycji dziewiętnastej, jeżeli chodzi o kapitalizację. To jest bardzo dobra informacja dla wszystkich tych, którzy będą albo już trzymają właśnie swoje pieniądze w U S T. Natomiast gdybyśmy przeszli sobie do kapitalizacji rynkowej, nie wygląda ona zbyt ciekawie na ten moment, pomimo lekkich wzrostów, które były zauważalne chociażby na rynku kryptowalut i na rynku, na ce-, po, po cenie bitcoina, możemy to zaobserwować. dwa przecinek trzydzieści dwa biliona dolarów, teraz mamy dwa przecinek trzydzieści osiem, jest to wynik zdecydowanie lepszy niż, e, wynik z wczoraj, natomiast czy, e, od ostatnich tak naprawdę czterech dni jest to lepszy, jednak to jest wszystko za sprawą właśnie tego rosnącego bitcoina, który przebił nam czterdzieści, a początku pięć, potem, e, siedem, które było bardzo kluczowym, e, teraz czterdzieści osiem, nie patrzcie, nie sugerujcie się tu zupełnie tymi liniami, to były, e, linie takie sobie dla mnie do rysowania. E, natomiast, e, co jest ważne, przekry-, przekroczył nam czterdzieści siedem tysięcy dolarów, co też, e, jakby spowodowało, że mamy wybicie tej ceny o kolejne poziomy i kolejne mikro, e, opory zostały już przebite. Ale przejdźmy sobie dzisiaj do tego właśnie, co inni sądzą. Tylko napiję się trochę herbaty. <clears throat> Dobra, więc tak, przechodząc sobie do pierwszych informacji, jeżeli chodzi o to, gdzie i co się może wydarzyć z, z Bitcoinem, to przede wszystkim zaraz przejdźmy sobie do pierwszego dosyć ciekawego zjawiska. Mowa tutaj o między innymi All Street Bets. E, jest taki, e, jest taki kanał na Twitterze, jest taka osoba na Twitterze, która bardzo ciekawie i bardzo mocno analizuje generalnie, e, kapy rynkowe i na podstawie tego wyznacza ewentualne sentymenty albo wyznacza ewentualne odwrócenie się w kierunku danego trendu. No i jeżeli byśmy zaobserwowali sobie tutaj total crypto cap, e, obecnie jak wygląda, no to można zaobserwować, że widać, e, że jest jakby w tym momencie jesteśmy w odwróceniu tego trendu, który był, a, w, przez jakiś czas kontynuowany. Mówimy o tym lokalnym trendzie takim spadkowym i jego odwrócenie. Żeby jego odwrócenie miało miejsce, a tak naprawdę wchodzi w to kolejna analiza, w której przede wszystkim mowa jest właśnie o tych, e, czterdziestu siedmiu tysiącach dolarów za jedną sztukę, która, e, jest, e, bardzo kluczowa, jeżeli chodzi o przebicie, e, trendu takiego spadkowego. Zaraz Wam przedstawię sobie ten wykres. Zrobimy sobie to po prostu takim fajnym, dużym miksem. Gdzieś tu będziemy to mieć. Jest to tutaj.
Tutaj możemy to zaobserwować. Kluczowym oporem może być czterdzieści osiem tysięcy dolarów, powyżej której cena może wzrosnąć w kierunku oporu czterdzieści osiem tysięcy pięćset. Jeżeli podany opór podwójnego dnia jest ważny, cena może prawdopodobnie wzrosnąć w kierunku strefy oporu pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Na ten moment potwierdzają nam się dwie tutaj dwa scenariusze, więc kierunek do pięćdziesięciu tysięcy dolarów jak najbardziej jest możliwy w najbliższym, najbliższych kilku godzinach albo i nawet do końca tego dnia. Natomiast wiadomo, że może nam się wydarzyć jakaś sytuacja, która jednak zmieni nam e, cały ruch, więc jednak zwracali, zwracajcie na to uwagę i patrzcie też na wydarzenia, które mogą mieć dosyć, stosun- dosyć duży wpływ na cenę. Natomiast jeżeli chodzi o to, w którym miejscu jesteśmy pod względem sentymentów, bo o tym coraz głośniej, a widać też coraz więcej negatywnych emocji związanych z Bitcoinem. Coraz więcej osób mówi, że no to już jest koniec, teraz już bańka pękła. Zaczyna się to udzielać coraz większej ilości osób na grupach i na forach, co też przekłada się potem na właśnie chociażby negatywne opinie, komentarze, wyrzuty emocjonalne, bo nie można sobie poradzić z tym samemu wewnątrz swojej własnej głowy. E, więc idziemy sobie do Santimentu, ponieważ jeżeli chodzi o Santiment, jest to jeden z takich platform, które e, no, można powiedzieć, porówny, można je porównać do Glassnode'a. A dlatego przechodząc sobie do tego, jaki e, mamy teraz wskaźnik sentymentów na rynku, to możecie zaobserwować sobie tutaj po tym Twitterze. Powiększę wam. Okej. Dobra, więc patrząc sobie na ten wykres, widzimy, że doszliśmy do momentu, w którym to traderzy coraz to gorzej wypowiadają się na sam temat Bitcoina. No i jest to najbardziej negatywny komentarz traderów od początku października tego roku, co może również oznaczać, że jest to dobry znak właśnie do odwrócenia również tego trendu. Nie jest to powiedziane, no i widzę właśnie, to jest to piękne. Marcin, Łukasz, nie, Marcin, pozdrawiam cię serdecznie i Michał również cię pozdrawiam serdecznie. Dlatego e, to tylko pokazuje, jak emocje są już obecne na rynku i to tylko pokazuje, w którym kierunku możemy niedługo się spodziewać ceny, e, wz-, znaczy wzrostów i poziomów tych wzrostów. Na ten moment czterdzieści osiem tysięcy sześćset, zobaczymy, jak do końca tego dnia to wyjdzie. Już od, od kilku dni mieliśmy już e, konsolidację tak naprawdę tej ceny w tych okolicach, o których mówiłem. Jeżeli cena nie pofrunie nam w dół e, i obroni się na tych poziomach, które wspominaliśmy i wspominał Arek, no to będziemy mieć odwrót i a, walkę o poziomy, kolejne poziomy. Idziemy sobie do kolejnej informacji, która może nam sugerować o tym, że jednak te kryptowaluty to tak zapomniane raczej szybko nie będą. Wiadomo, że technologia blockchain, kryptowaluty to są dwie osobne rzeczy, które powinniśmy jednak rozdzielać, pomimo tego, że nie byłoby technologii blockchain, gdyby nie Bitcoin. Natomiast e, trzeba też pamiętać, że gdyby nie obecne rozwiązania kryptowalutowe, to mielibyśmy jednak sytuację, że banki by do tej pory nie potrafiły tak skorzystać z tej technologii, jak teraz mają, jaką teraz mają możliwość. Mowa tutaj przede wszystkim o gigantach bankowych e, i na początku przejdziemy sobie o samym Siemensie, który współpracuje z J P Morgan i poprawia on automatyzację systemu płatniczego, stając się pierwszym klientem banku kotwicą jako blockchain zespołu Onyx. I oczywiście umożliwi on niemieckiej e, firmie dokonywanie transakcji a, pieniężnych w dolarach amerykańskich na własnych kontach, które obaj opisali jako pierwszą w swoim rodzaju aplikację. Na przyszłość chcą to również zintegrować z euro, co jest ważne i cytując a Heiko Nix, szef zarządzania gotówką i płatnościami w niemieckiej firmie przemysłowej, czy mówimy o Siemensie, gdyby biznes pozostał taki sam, jak jest dzisiaj, powiedziałbym, że nie ma nic złego, jeżeli chodzi o strukturę naszego skarbca. Możemy trochę zautomatyzować i może zredukujemy koszty i alokację gotówki. To nie jest powód, dla którego to robimy. Powodem jest to, że widzimy ogromną zmianę ze względu na pojawiające się cyfrowe modele biznesowe, ponieważ nie będziemy już na przykład w stanie prognozować gotówki. E, wracając do tych gigantów, jak wygląda obecnie postęp ich i e, które, którzy z nich zaangażowali się już w tą technologię. Citi, Wells Fargo, U S Bancorp, P N C, e, idziemy sobie ta Signature Bank, to niektóre z tych banków, które zostały, e, które przyznały się do rozpoczęcia integracji technologii blockchain w tym roku. Wells Fargo, H S B C ogłosiły niedawno, że wykorzystują technologię rozproszonej księgi e, głównej Core F X do rozliczenia transgranicznych, o tym mówiliśmy jakiś już czas temu. Coraz więcej korporacji zaczyna po prostu a, interesować się tym, e, stosować to i to, co na samym początku powiedziałem tej, e, podczas tej informacji, to jest to, że oni muszą brać i czerpać z czegoś wzorce. A, I to też nie jest tak, że czerpią wzorce, kopiują i stawiają na swojej infrastrukturze. Oczywiście też tak się zdarza. Natomiast nie zapomnijmy, że będzie coraz więcej firm i coraz więcej banków, które będą chciały skorzystać z technologii, niekoniecznie tych gigantów, bo będą one bardzo kosztowne, tylko będą koszto- korzystać z technologii open source, która właśnie w tym przypadku tą technologią open source będą e, no, rozwiązania, a, które mamy obecnie już dostępne na rynku. Nie wiem, chociażby blockchain Terry Luny, mówimy tutaj o Cardano, mówimy tutaj o Solanie, mówimy tu o Ethereum. E, to może być wykorzystywane w przyszłości.
Dobra. Idziemy sobie dalej. Idziemy sobie do Chin. A w Chinach ciekawa informacja, ale każdy się w sumie mógł z tego spodziewać. Mowa tutaj o małych kopalniach i małych górnikach, którzy nie mieli na tyle dużo pieniędzy, żeby przekroczyć granice Chin i tam prowadzić swój biznes. No i niestety stworzyło się podziemie kopania kryptowalut, kopania bitcoina w Chinach. Tak to obecnie wygląda. W raporcie stwierdzono, że, że, że szacuje się, że aż dwadzieścia procent światowych górników bitcoinów nadal mieszka w Chinach, rozsianych po całym kraju w konfiguracjach podobnych do Bena. Powołała się na listopadowy raport chińskiej firmy zajmującej się cyberprzeste-, cyberprze-, cyberbezpieczeństwem, przepraszam, który szacuje, że dziennie w Chinach aktywnych jest średnio sto dziewięć tysięcy adresów I P do kopania bitcoinów. Szacunki z Cambridge University mówią jednak, że w kraju azjatyckim nie ma już górników. A no, mało mi się wierzy, żeby nie było tych górników. Pytanie, jakie kary są de facto za to, gdyby zostało, ktoś zostałby sprzedany albo ujawniony do organów ścigania, że kopie takiego bitcoina. Natomiast no, było to wręcz oczywiste, że nie każdy będzie chciał pozbyć się tych koparek, a nie każdy też może się przez te koparki, z tymi koparkami przenieść gdzieś za granicę. Idę sobie do Was, ale zanim do Was pójdę, bardzo jeszcze ważna informacja, moi drodzy, i to też na Twitterze. A może być na Twitterze, bo nie ma tu żadnego, żadnego znaczenia za specjalnie, ale musimy sobie wejść. Zachęcam Was do wejścia i obserwowania RoboHero, jeżeli chodzi o konto na Twitterze. Po pierwsze, dalej jeszcze trwa konkurs i słuchajcie, mało czasu zostało, żeby ten konkurs, żeby ten konkurs się skończył. Zaraz Wam go pokażę, bo on mi się gdzieś tu zeskrolował. Jest, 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 jest. On tutaj jest. Do dwudziestego czwartego, moi drodzy, a nie, czekajcie, tu jest, że jest ogłoszony. Zobaczmy, czy zacznie, zacznie działać, ale powinien, powinien działać jeszcze. Jest. Więc tak wygląda ten konkurs, moi drodzy. Zostały trzy dni dosłownie a, i czternaście godzin do zakończenia jego. A, I do wygrania jest Asus R O G Phone pięć S plus trzy razy po sto dolców w Lunie plus trzy polo t-shirty, więc zachęcam Was serdecznie do tego, żeby e, raz obserwować RoboHero, a dwa e, brać, tym udział, brać udział w tym konkursie. Kolejna bardzo ważna rzecz to obserwujcie, ze względu na to, że zaraz pojawi się tam bardzo ciekawe dużo informacji, między innymi zapisy na whitelistę do public sale'a, który będzie naprawdę stosunkowo mały, bo pytaliście wczoraj chociażby na A M ie, jak będzie wyglądała kwestia e, public sale'a i I D O, no to jeżeli chodzi o I D O, to szczegóły wkrótce pokażę, po, po, podamy, ale ci, kto, którzy obserwują ten projekt, to już mogli się i oglądają chociażby e, Poznaj Terra Luna, to mogą się już domyślać, gdzie e, RoboHero się pojawi, jeżeli chodzi o I D O i w jakiej ilości. Natomiast jeżeli chodzi o public sale dostępny poza e, tą infrastrukturą I D O, na której będziemy, e, to będzie dostępnych tylko i wyłącznie czterysta miejsc po trzysta dolców alokacji, więc naprawdę miejsc malutko. Zachęcam do tego, żeby obserwować. Kto pierwszy, ten lepszy, kto pierwszy, ten szybciej wykona wszystkie zadania i będzie mógł e, konkurować ze swoimi, a, oso-, tam ze swoimi innymi kolegami. Przechodzę sobie do Was. <clears throat> Czy łatwo będzie się dostać na public sale? No nie wiem, czy będzie łatwo się dostać. Mm, Wydaje mi się, że może nie być łatwo. Z racji tego, że jest tylko czterysta miejsc na public sale'u. To jest bardzo mało. To jest sto dwadzieścia tysięcy dolarów. Taka jest pula do zebrania, więc bardzo malutka. O S S, O, O S W S S S. Lekkie odbicie do pięćdziesięciu tysięcy, żeby znowu nabrać ulicę, skasować short, a później zjazd do czterdziestu dwóch, gotowanie żaby trwa. Okej. <clears throat> O, co tu mamy? Jakie mamy nastroje? W ogóle wczoraj widzieliśmy, wczoraj robiłem ankietę, no to na Telegramie nie wyglądała. Dziś Biden może namieszać. Będzie wystąpienie na temat co dalej z Omicronem. E, Zastana-, zastawiam, że zagra ostrożnie, bo gospodarka, inflacja Stanów stoi na glinianych nogach, nie może pozamykać się jak rok temu. Nie wiem, czy już nie było informacji na temat y, Bidena, wiesz? Coś słyszałem w Tok F M e, na ten temat, ale nie, tylko mi coś mignęło rano, jak się przygotowywałem do <clears throat> Bitcoina przy kawie. I tam raczej chyba była mowa, że nie wprowadzi jakichś większych e, restrykcji. Hej Patryk, czy będzie transkrypcja wczorajszej A M Y, bo nie byłem od początku? Niestety nie, ale kolejna A M A będzie a już wkrótce. No, wydaje mi się, że gdzieś w okolicach po świętach na pewno się pojawi. Na pewno te A M Y będą nie tylko u nas, jeżeli chodzi o RoboHero. Pierwszy raz w ogóle robiliśmy taką A M ę za pomocą właśnie takiego e, kanału pokoju na Twitterze. Więc pierwsze sześć siedem minut było dosyć duże zaskoczenie, bo nam nie działał ten przycisk. Natomiast to tyle. Tak. A my będą jeszcze, będzie jeszcze na pewno kilka A M. Poza tym zachęcam do wejścia na Telegram. Bo jest jeszcze również Telegram polski, jeżeli chodzi o RoboHero. I tam bez problemu możesz zadawać pytania. Jak zadaje się pytanie na Twitterze podczas konferencji, bo wczoraj nie mogłem na A M A. O kurde, wiesz co? Na komputerze nie wiem, czy się da, bo mi się to nie udało. I też mieliśmy właśnie ten ząg e, i tak samo miał Loko, czyli Kuba, e, miał dosyć duży ząg, bo się okazało, że na telefonie musisz mieć, e, ma, na telefonie jak masz, jak masz e, tego Twittera, to tu się pojawi taki przycisk z mikrofonem i wtedy poproś o głos i wtedy będziesz mógł mówić. Na kompie nie widziałem takiej możliwości. Więc podejrzewam, że nie, nie, niektórzy chcieli coś powiedzieć, a nie mogli, a szkoda, że właśnie nie można było tam pisać. Witaj, czy uważasz, że mamy przed nami powtórkę z dwa tysiące dwudziestego pierwszego, dwa tysiące dwudziestego, dwa tysiące rajd do góry? Na pewno ci, którzy mówią, że to już jest koniec i mamy powolne gotowanie żaby, z całym szacunkiem do S S S O S W, a, bo jakby każde, każdego opinia jest na wagę złota, ale to mi przypomina też sytuację właśnie z połowy tego roku, a nawet przypomina mi sytuację sprzed trzech lat, przypomina mi sytuację przed dwóch lat, przypomina mi sytuację wtedy, kiedy mieliśmy lokalny dołek, wtedy, kiedy robiąc live'a, wtedy, kiedy e, zadając pytania na temat ceny albo mówiąc, że teraz to ta cena powinna się już powoli odbijać, to każdy krytykował, każdy mówił, że jestem głupi ze względu na to, że jeszcze cena spadnie i to już jest koniec. Um, też nie zapomnijmy o tym, że w bardzo dużej mierze na tą cenę wpływają influencerzy, którzy, youtuberzy, którzy nie do końca są może, że wykształceni, doszkoleni. E, niektórzy, którzy wydaje im się, że są mistrzami e, linii, e, a nie są do końca. A ile z takich osób w tym roku chociażby, czy to w Polsce, czy za granicą, mówiło o tym, że to już jest pęknięcie bańki, po czym mieliśmy A T H nowe wybite, a mówiliśmy o pęknięciu bańki przy czterdziestu tysiącach dolarów. Dlatego no pytanie, czy pęka bańka i robi potem A T H, no nie wydaje mi się, więc zwróćmy jednak na to uwagę i sami analizujmy, sami do tego podchodźmy na chłodno. A kolejną rzeczą, która będzie, no wydaje mi się, że przede wszystkim bardzo mm, potrzebna dla wielu, którym teraz nerwy nie wytrzymują, to jest to, by jednak stosowali się do jakichś zasad. Zasad mówię tutaj chociażby inwestowania i trzymania się swoich scenariuszy i swoich, e, swoich założeń. Więc jeżeli w takim założeniu zakładałeś wychodzenie co trzydzieści do czterdziestu procent, a robiłem taki materiał na samym początku tego roku, to teraz byś w ogóle nie płakał, nie płakała w żadnym wypadku, z racji tego, że byłabyś, byłbyś e, wykaszowany przynajmniej z jakichś pięćdziesięciu do sześćdziesięciu procent aktywów, miałbyś dużą worek tetherów, który by czekał tylko i wyłącznie na odkup, a to, co by ci zostało, to byłoby i tak już tylko i wyłącznie twoim dodatkowym zyskiem, ponieważ wyjąłbyś już dawno wkład plus e, no, dosyć dużą część zysku. Dlatego winę możesz mieć tylko i wyłącznie kierować do siebie, ale może dla wielu z was, tych, którzy teraz szarpią te nerwy, będzie to dobra nauczka i zrobicie to po raz pierwszy i będziecie trzymać scenariusza. Natomiast jeżeli nie będziecie się go trzymać, to dołączycie do kolejnych dziewięćdziesięciu, pozostałych dziewięćdziesięciu ośmiu do dziewięćdziesięciu siedmiu procent osób, które niestety na tym rynku tracą. Gdyby wszyscy na tym rynku zarabiali, to ten rynek nie byłby taki super. Mój scenariusz mówi, że nie wychodzę przed siedemdziesięciu na Bitcoinie. No to jest też mój scenariusz. Ja powiedziałem, że siedemdziesiąt tysięcy za Bitcoina wcześniej nie sprzedaję. No i dalej się tego trzymam. Instytucje sprzedają, bo koniec roku i podatki. Azja dużo sprzedaje, bo władza. Chiny dociska ludzi. Od wielu dni, trzy i piąta rano duże spadki są. Nowy rok i kapitał wróci. Instytucje wrócą i ulica wróci. Z drugiej strony też powinni kupować. Powinien być też popyt na koniec roku. Tworzenie sobie kosztów po to, żeby na koniec, na, na, na nowy rok wyciągnąć to od razu i, i tyle. Ale co zrobić, gdy kopiesz? Sprzedawać? Hmm, nie wiem. Ciężko mi powiedzieć. Jak kopiesz, a koparka ci się zwróciła, to sobie kop. No i jeżeli ci się to pokrywa. Natomiast jeżeli mocno to cię kosztuje prąd, to... Patryk, a jaką masz opinię o V-Launch, V-Pad? Jak to zrośnie, jak to odnośnie, tak, to tak odnośnie wpływu influencerów? W ogóle nie mam zielonego pojęcia, o czym, czym to jest. E, Tomku, naprawdę tak jest, że ponad dziewięćdziesiąt osób traci, od lat wystarczy hodlować. Nie rozumiem tego kryptoraport, Gmork. No, statystycznie jakbyś sobie popatrzył chociażby na samą, e, same ogłoszenia brokerów, to tam masz, że siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt pięć procent, sześćdziesiąt pięć procent, to wszystko zależy od tej regułki, która jest e, wymagana, żeby ją przedstawić, osób na rynku traci. Na rynku kryptowalut jeszcze większa ilość os- osób traci. I no niestety tobie się może to wydaje, Tobie się może to wydaje, Gmork, że to jest dziwne hodlować od lat, ale ile jest takich osób, które miały bitcoina w dwa dwunastym, w dwa trzynastym, w dwa jedenastym, w dwa czternastym, piętnastym, szesnastym, siedemnastym, a nie mają go do tej pory. E, ja sam przecież sprzedawałem chociażby Ethereum za bardzo śmieszne, słuchajcie, e, ceny, porównując ich do teraz. Dla mnie czterdzieści dolarów za Ethereum <clears throat> to było wow przy cenie czterech dolarów przy zakupie. czterdzieści dolarów, no to panowie i panie, dziesięć razy zrobione. No to jakbym się tu zastanawiać, tylko po prostu sprzedawać. No a patrząc z perspektywy kilku lat, a no szkoda było tego? Na pewno szkoda. No ale to jest właśnie to, wytrzymać to hodlowanie. I jak już jesteś na tym rynku przez pięć cztery lata i masz powiedzmy jakieś z boku dobre, mocne zarobki, e, które powodują, że kryptowaluty traktujesz tylko i wyłącznie jako dodatek i możesz tym, e, naprawdę to możesz zostawić na x lat, to nie ma problemu. Ale wiele osób, tym bardziej w Polsce, traktuje kryptowaluty jako szybki zarobek i szybkie wzbogacenie się. I w momencie, kiedy podchodzimy z takim, w, w ten sposób, z takim myśleniem, e, i z takim rozumieniem do, do kryptowalut, to niestety, ale nie wygramy. Ludzie nie potrafią wytrzymać tego, że coś spada po kilkadziesiąt procent, wtedy tracą, sprzedając na minusie. Tak, to prawda. Zyziek pisze, no okej, zgodzę się, że to dotyczy Forexa, a nie kryptowalut. Też to już napomniałem. Natomiast y, czym się różną, czym się różni Forex od, kryp-, Forex od kryptowalut? E, niczym. Mówię poważnie. A nawet powiedziałbym gorzej. A w kryptowalutach, choć w Forexie też, jest ogromna i-, ilość hazardu. Wiele osób nie traktuje tego jako inwestowanie, tylko po prostu wchodzi w to jak w hazard. Znam dużo takich osób. I no niestety, no, tak to jest. No, Gmork, wiem, że to jest dziwne, ale tak naprawdę jest. No, z dużą ilością osób takich w, w Kantorze miałem też do czynienia i to nie tylko wśród swoich właśnie znajomych, tylko wśród osób po prostu z tak zwanej ulicy. W sensie, że nie, że ulica, tylko że z ulicy. I naprawdę e, też byłem pod wrażeniem i w szoku, jak można takie coś robić. Patryk, kończ już, bo Kamil. E, dziesiąta zero dwa. A, że chodzi ci, że encyklopedia kryptowalut wchodzi. Okej, widzicie. Powoli kończymy. Sota, sota zjadła zdechłego kota. A, tam daj spokój z tą sotą. Odrobiliśmy już straty na wielu innych rzeczach. Trudno. Byliśmy dawcą kapitału soty. Można było powiedzieć, że zapowiadała się dobrze, a skończyła jak reszta srot. Dziękuję wam w takim razie, moi drodzy.
Eee, zachęcam wam, was, zachęcam Was jeszcze raz z tego miejsca do RoboHero, do tego konkursu. Konkurs do tego RoboHero obec-, koniecznie musicie tam wejść i w to wziąć udział. Naprawdę do wygrania fajny fon, e, i możecie go mieć. No przed świętami raczej Wam pod choinkę on nie dojdzie, ale na pewno dojdzie Wam przed końcem roku albo na początku nowego roku. To wszystko zależy od kurierów, ale raczej nie powinno być problemów po już, e, świętach. Natomiast oprócz tego jest trzy razy po sto dolców w Lunie i trzy razy polówki, a, w Robo, więc zachęcam Was, żebyście brali udział, wchodźcie tam, obserwujcie, a niedługo whitelisty, więc, e, tym bardziej warto. czterdzieści osiem tysięcy pięćset i tym miłym akcentem kończymy. A, dziś nie ma Kamila, widzicie, ale ja kończę. Czas najwyższy iść do pracy. Hejo. I miłego dnia. I samych zielonych świec. Może tym razem zadziała. I widzimy się dzisiaj o godzinie dwudziestej. Obowiązkowo.